Dobra, fajnie, nie mam amunicji do Digla, nie? Mam... Zmarnowałem 21 pocisków na tych dzbanów. Ich. Dobra, wiecie co wam powiem? Ta muzyczka będzie pasować. Będę sobie driftować teraz. Dobra, teraz ich autem będę driftować, nie? Bo to jest śmieszne, co oni zrobili.
Nie, weź, to jest śmieszne.
Ja sobie driftuję ich autem. Na Unity Station, czajcie? Mogli nie strzelać.
Nie, no to jest... Ale co? My sobie jechaliśmy, zajechali, zaczęli. Nie.
No generalnie my z Smokiem pisaliśmy, nie? Ale to już dobre. Rozwalę ten pojazd do końca, żeby już nie jeździł. Balenciaga. Czajcie, że wyjechałem z Unity, to od razu coś wgrywają, nie? Jak to bokiem lata?
Nie. Chyba to
Ej, dobra, dostaliście. A, to kozak.
Za jeden ja zajem.
No, kozak RDM, kozak RDM! Kozak. Nie wiem, co to jest w ogóle za RP? To już zostawili auto odpalone, to już nie moja wina.
No wyjebane w nich.
O, jeszcze walecznemu te podmiany wgrać pod tego patriota on mi podał.
Wyjebane.
No tak, bo no, dobra, zobaczę co to.
Dobra, chłop chce się na Kala Fighter umawiać.
Dobra, będzie wgrana, będzie. A to są czterodrzwiowe czy dwudrzwiowe?
A, fajnie. Inwentory mi się zbugowało. No fajnie, nie mogę chodzić.
Nie strzelaj. Na gościa chyba.
Aha, mhm. Widzicie, co mam, czy nie? Sama mi postać biega. A fajnie, net.
Nie, to jest kurwa.
Dobra.
Ej, napisz, że ja RC będę musiał. Napisz mu, że ja RC robię. A, fajnie. Ja nic nie mogę zrobić, czajcie? Ja nawet się na drugi pulpit teraz nie mogę przedostać. Bo mi się MTA zbugowała i nie mogę ani pisać, ani escape'a włączyć, nic. Fajnie, fajnie. O, zminimalizowałem sobie GTA, to mam dwa czarne ekrany. Czajcie, kozak.
No, no.
A, jest! System. <laughs> Haha, GTA San Andreas przestał odpowiadać poprawnie. Ojej, o, mogę pisać. W, T, T, S, D, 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 D. Hej! Weź, bo mi się MTA crashuje. Co jest? MTA mi się na plecy wywaliło. Co jest? Ej, weź, napisz, mi się MTA na plecy wywaliło. Ja nic nie mogę zrobić, czajcie? W sensie... Fajnie, piszę coś na czacie, ale nie mogę nacisnąć Entera, żeby potwierdzić.
Kurde.
<laughs> Windows mi się skraszował, czajcie?
Bo...
Dobra, napisz, że ja RC, bo mam raka po prostu.
Nie wierzę.
Nie mogę nic zrobić. Mogę zamknąć co najwyżej aplikację. Już mnie wkurza.
A fajnie, nawet i zamknąć nie mogę, system mi się zwalił. Aha. No to nieźle, nie mam. Aha.
Czemu on mnie
Tak. No właśnie, to jest śmieszne. Dobra, idę na Road RP robić, już Road RP, bo mi się nie chce już grać na takich pseudolkach.
O!
Daj mi Wolfik z M4, a nie się boisz, że nie wiem, rozwalę pół serwera, bo odegrałbym RP to co każdy na tym serwerze.
O, no, o, kur.
Zrobiłbym drive-by'a przy 200 plus. Nie, bo to jest RP, tu nie wolno M4 strzelać.
Patrz, Waleczny, jak ja auto gram.
Jezu. RP, shit RP, a nie
Waleczny.
śmieszne.